Nie. Kapital! To amerykańskie środki czystości. Spróbuj, jak łatwo usuniesz nawet najstarszą plamę.
Slider! Slider 2000. Uniwersalny, bezkonkurencyjny. Zmniejsza zużycie powierzchni metali, emisję spalin i paliwa. Zwiększa moc. Slider 2000.
Nowość. Nieskazitelna biel. Nowość. Lepsza od innych. Nowa Lanza już niedługo w Twoim sklepie.
Kotły na ropę firmy Mavi to bezpieczeństwo i prostota obsługi. Mavi, Łódź, ulica Praska 15, telefon 48 00 48.
I ty możesz mieć taką sylwetkę dzięki Nutralife. Nutralife to środki odchudzające nowej generacji uzyskiwane z naturalnych składników. Nutralife. Spróbujesz, nie pożałujesz. Finlux to więcej niż telewizor. To dzieło sztuki.
Nie ma.